Rząd przyjął poprawki do obywatelskiego projektu nowelizacji ustawy Prawo budowlane oraz niektórych innych ustaw. Nowe regulacje mają umożliwić legalizację niewielkich murowanych domków wybudowanych na terenach rodzinnych ogrodów działkowych, które zgodnie z obowiązującym prawem nie spełniają wymogów altany. Chodzi o to, aby ochronić przed rozbiórką około dziewięciuset tysięcy budynków, które na podstawie dotychczasowych przepisów są samowolą budowlaną. Poprawki, zgodnie z zaleceniem premier Ewy Kopacz, zostały przygotowane wspólnie przez stronę rządową i przedstawicieli działkowców. Projekt opracował Komitet Inicjatywy Ustawodawczej Stop Zbiórkom Altan, który powstał przy Polskim Związku Działkowców. Rząd, aby wesprzeć inicjatywę obywatelską, zaproponował do niej konkretne przepisy. Przede wszystkim altaną działkową będzie budynek wolno stojący o charakterze rekreacyjno-wypoczynkowym lub inny obiekt pełniący taką funkcję. Jego powierzchnia nie może przekroczyć trzydziestu pięciu metrów kwadratowych, a wysokość czterech metrów, jeśli dach jest płaski, lub pięć metrów, jeśli dach jest stromy. Do powierzchni zabudowy nie będzie wliczany taras, weranda lub ganek, jeśli ich łączna powierzchnia nie przekracza dwunastu metrów kwadratowych. Za legalne uznane zostaną już istniejące altany, jeśli spełnią normy ustawowe. Za legalizację obiektów nie będzie pobierana opłata w przypadku altan objętych postępowaniami dotyczącymi wydania decyzji o nakazie rozbiórki. Postępowania te będą umarzane. Gdy działkowiec będzie miał wątpliwości, czy budynek w jego ogrodzie spełnia kryteria altany, to będzie mógł wystąpić do nadzoru budowlanego z wnioskiem o wydanie zaświadczenia potwierdzającego, że domek jest altaną. Za taki wniosek nie będzie pobierana opłata skarbowa. Ponadto, jeśli właściciel ma nakaz rozbiórki obiektu znajdującego się na działce, ale jego faktyczna rozbiórka jeszcze się nie rozpoczęła, to organ nadzoru budowlanego, który wydał taką decyzję w pierwszej instancji, ma stwierdzić jej wygaśnięcie.
Ten komunikat wydany został na posiedzeniu rządu w dniu dziewiątego grudnia. Do dziś, to jest siedemnastego grudnia, P Z D nie powiadomił o tym działkowców. Woli ukrywać niewygodne dla niego fakty. Kolejny dowód, jak towarzysz Kondracki i jego klika mataczą. Ten jasny budynek za mną to siedziba Sądu Okręgowego w Poznaniu. jedenastego grudnia sąd w trzyosobowym składzie po rozpatrzeniu odwołania Ireneusza Jarząbka ogłosił postanowienie. Oskarżony został uniewinniony od gróźb karalnych, natomiast sprawę rzekomego pobicia dwóch aktywistów P Z D przekazano do ponownego rozpatrzenia przez sąd rejonowy. Sprawa trwa już sześć lat i sędziowie nie mogą zadecydować o wyroku. Sędzia Dariusz Kawula nie wyraził zgody na nagrywanie ogłoszenia wyroku. Sędzia wolał złamać artykuł trzysta pięćdziesiąt siedem Kodeksu Postępowania Karnego niż ujawnić opinii publicznej uzasadnienie postępowania. Sędziowie, którzy odmawiają nagrywania, boją się, że ich niekompetencja i stronniczość zostaną wykazane i udowodnione. Z doświadczenia wiadomo, że sędzia, który nie mataczy, jest doświadczonym sędzią, to nie ma nic przeciwko nagrywaniu posiedzenia sądowego. Postępowania sądowe są w Polsce z założenia jawne, a to oznacza automatyczne prawo wstępu dla publiczności i możliwość utrwalania jego przebiegu. W myśl stanowiska Ministerstwa Sprawiedliwości odpowiedzi na interpelację poselską numer dwadzieścia trzy sto trzydzieści cztery nagrywanie przez stronę rozprawy nie wymaga zgody sędziego. Od sześciu lat Ireneusz Jarząbek musi odpierać wściekłe ataki aktywistów związkowych. Rzekomo poszkodowany Janusz Cybichowski, eks-przewodniczący Komisji Rozjemczej w Okręgu Poznańskim, napisał w tej sprawie nawet list do prezydenta Komorowskiego. Cytuję. Toczy się sprawa o pobicie dwóch społecznie pracujących członków zarządu komisarycznego. Pan Cybichowski za przejazd z Poznania do Swarzędza wystawiał sobie delegację. Na ostatniej rozprawie nie mógł zrozumieć postanowienia sądu i prosił o wyjaśnienie.
W tym liście jest też o aferach podsłuchowych, wyłudzaniu pieniędzy przez posłów, o ciężkiej pracy komisji wyborczych i tak dalej, i tak dalej. Panie prezydencie Komorowski, puk, puk, niech pan coś zrobi z tym jarząbkiem, bo nam się nie udaje. Horror, obłęd do psychiatrii. Z kolei emerytowany pułkownik P R L-u Zdzisław Śliwa napisał do Rzecznika Praw Obywatelskich, iż w składzie zarządu Stowarzyszenia Zielona Dolina jest Łukasz Aniołek, związany z prezesem stowarzyszenia Ireneuszem Jarząbkiem więzami rodzinnymi. Pasierb. Otóż pułkowniku Śliwa, jak zwykle pan kłamie. Łukasz Aniołek od trzech lat nie mieszka na działce, bo wyprowadził się, a wytykanie powiązań rodzinnych jest po prostu nieeleganckie i świadczy o braku dobrych manier z pana strony. Zresztą jak znam pański życiorys, gdzie miał pan ich nabrać? Od towarzysza Kondrackiego, jego córki Małgorzaty i zięcia radcy prawnego, pracowników P Z D, organizacji ogarniętej nepotyzmem na ogromną skalę. Nieładnie tak okłamywać Rzecznika Praw Obywatelskich, którą pan nie dorasta pod każdym względem. Potrafi pan jedynie wyrzucać ze związku emerytowaną wdowę, która powiedziała otwarcie, że jest za stowarzyszeniem, bo P Z D okrada działkowców. I nie pomyliła się. W listopadowych wyborach na burmistrza Swarzędza wybrany został dotychczasowy przewodniczący Rady Miasta Marian Szkudlarek. Oto co powiedział w wywiadzie telewizyjnym przed wyborami.
To jest Wieczór W T K, Roman Wawrzyniak. Witam Państwa, dobry wieczór i zapraszam na debatę dzisiaj z kandydatami na burmistrza Swarzędza. Pasjonująco, można powiedzieć, zapowiada się ten niedzielny pojedynek. Na placu boju pozostała obecna burmistrz Anna Tomicka oraz przewodniczący Rady Miasta Marian Szkudlarek, który przyjął zaproszenie do naszego studia, jest z nami. Dobry wieczór, witam Pana bardzo serdecznie.
Witam pana redaktora, witam mieszkańców miasta i gminy Swarzędz.
Z naszą kamerą jesteśmy dzisiaj przed Urzędem Gminy w Swarzędzu na rynku, gdzie, jak widzimy teraz właśnie w podglądzie, zgromadziło się przynajmniej kilkunastu, jeśli nie kilkudziesięciu nawet mieszkańców tego miasta. Jest tam też nasza reporterka Olga Sokal, z którą za moment się połączymy. Jak teraz może pan Ireneusz, który czeka przy telefonie. Prosimy o krótkie pytanie, jeśli można.
Dzień dobry. Ja chciałem zadać pytanie, jakie jest Pana stanowisko w sprawie ustawy i reformy o ogrodach działkowych, ponieważ z Panią Burmistrz Tomicką rozmawiamy od pięciu lat bezskutecznie. O nasze prawa walczymy i nie osiąga to żadnych efektów.
Bardzo, bardzo dziękuję panie Ireneuszu za tą dyscyplinę czasową.
Ja jestem zwolennikiem w ogóle, przechodząc do ogrodów działkowych, żeby wprowadzić bonifikaty od wieczystego użytkowania. My jesteśmy jedną z niewielu gmin, która taki bonifikat nie wprowadziła na poziomie dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent. Dotyczy to około trzy tysiące użytkowników. Większość to są spółdzielcy. A jeżeli chodzi o ogrody działkowe, ogrody działkowe wszystkie muszą mieć uregulowane sprawy własnościowe. Natomiast ja jestem zwolennikiem tego, żeby uwłaszczać docelowo działkowców, natomiast biorąc pod uwagę reformę ogrodów działkowych, możliwość zrzeszania się, to są ustawy już, które nie należą do naszej gestii Rady Miejskiej czy burmistrza.
To reguluje wyższa ustawa.
Uważam, że tu nie należy utrudniać działkowcom, należy im pomagać. My mamy taką możliwość, mamy ogród działkowy, na którym nawet mieszkańcy się w tej chwili meldują.
Statut? Pytacie Państwo o jego losy. No to odpowiadam. Nowy statut nakłada na prezesów ogrodów bardzo duże obowiązki, czyli jeszcze większą odpowiedzialność. Tymczasem pasożyty siedzące w okręgach, delegaturach i Warszawce nie odpowiadają za nic. Te struktury związkowe są większe niż szesnaście województw. Panie i panowie prezesi ogrodów, akceptujecie to? Dziwne. Liczycie, że was wybronią? To popatrzcie na ogród w Poznaniu przy ulicy Umultowskiej. Idźmy dalej. Wniosek o rejestrację statutu został złożony w K R S-ie dwudziestego ósmego października tego roku. siódmego listopada sąd rejestrowy przekazał dokumenty do magistratu miasta Warszawy z wnioskiem o ustosunkowanie się. dwudziestego ósmego listopada Zarząd Miasta Stołecznego Warszawy przedstawił swoje stanowisko w tej sprawie, w którym stwierdza wadliwość zarówno trybu uchwalenia, jak i treści statutu, bowiem delegatów na zjazd okręgowy wybiera się w ogrodach. Pytam, czy gdzieś na ogrodzie odbyły się takie wybory? Nie. P Z D jak zwykle zlekceważyło działkowców. Na tak zwanych przedzjazdowych konferencjach zebrali się członkowie Okręgowego Zarządu, Okręgowej Komisji Rewizyjnej i Rozjemczej. Was, szanowni działkowcy, tam nie było. Nie zaproszono was? To nie pierwszy taki przypadek. Już od lat towarzysz Kondracki i jego świta nie liczą się działkowcami. Oni mają was gdzieś.
Te konferencje nie były uprawnione do wyboru delegatów. Kolesie wybrali się sami. Statut jest niezarejestrowany. Dziś mamy siedemnastego grudnia, czyli P Z D działa nielegalnie. Uwag jest zresztą więcej. Uzasadnienie liczy pięć stron. Urząd Miasta Warszawy powołał zespół zamierzający spotkać się ze wszystkimi stowarzyszeniami działającymi na terenie Mazowsza. Można skontaktować się w tej sprawie z dyrektorem Biura Prawnego panią Marią Młotkowską. Urzędowi zależy na tym, by jedyną stroną nie był jak dotychczas P Z D. A co nowego w poczcie? Plebiscyt przebiega przy całkowitym łamaniu zasad demokracji. R O T Złotowska dwa w Poznaniu. Przy wejściu stał oddział firmy ochroniarskiej. Pacyfikowano działkowców postawami tęgich mężczyzn, byle nie doprowadzić do założenia stowarzyszenia. R O T Pogoń Sosnowiec. Oczywiście nie obyło się bez przepychanek zarówno słownych, jak i fizycznych. Z ramienia O Z U było tu sześć osób z kierownikiem biura katowickiego na czele. Obstawili wejścia, blokując dostęp dla gości o innych orientacjach ogrodowych. Ponadto pani przedstawiająca się jako przedstawicielka O Z U zawładnęła listami obecności i broniła ich jak lwica. Serio, takiej desperacji tu jeszcze nie widziano. Dosłownie siłą działkowcy listy jej odebrali. Skończyło się na tym, że ci chcący obsługiwać z ramienia O Z U zebranie musieli opuścić lokal wśród buczenia, okrzyków i gwizdów działkowców. Nowy zarząd już postanowił zmienić zamki w pomieszczeniach delegatury. Oj, będzie się działo. Jak podały nowiny zabrzańskie, przedstawiciele lokalnych struktur blokowali wejście na zebranie osobom chcącym założyć stowarzyszenie. Gdy ta sztuczka się nie udała, próbowano nie dopuścić ich do głosu. Tymczasem stowarzyszenie chce uzyskać pomoc finansową z budżetu gminy i funduszy pomocowych oraz założyć organizację pożytku publicznego. Dziś płaci centrali osiemnaście tysięcy złotych rocznie. Witajcie, zrobiłam mały krok do przodu i w końcu mam numer i adres aktualny mojego stowarzyszenia. I teraz znowu muszę nanieść poprawki i zrobić prawidłowy wpis do księgi wieczystej. Jak się okazało, mój ogród był ujęty pod innym adresem w geodezji. Szok.
Teraz po trzech miesiącach walki pan naczelnik wydziału pomógł mi w sprostowaniu wszystkiego i naniesieniu prawidłowo działek geodezyjnych na planie mapy i nadaniu numeru od ulicy, na której jest nasz ogród. Następny krok to prostowanie ziemi na terenie prywatnym. Burdel, jakiego rzadko można spotkać. Tymczasem wyodrębnił się ogród imieniem Wincentego Orłowskiego w Turku. Gratulujemy! Stowarzyszenie Ogrodowe Niezapominajka w Sztumie. Stowarzyszenie zostało zarejestrowane, ale mają problem. Prezes dostał odmowę wpisu do księgi wieczystej, a ma użytkowanie wieczyste, ale nie ma zaznaczonego w geodezji nazwy swojego ogrodu. Jest tylko wpis P Z D. No i zaczyna się dalej. W Warszawie okręg ogłosił konkurs dla geodetów, firm geodezyjnych na wykonanie map do celów prawnych. Macie dowód, co oni robili przez trzydzieści lat. Przecież to jeden wielki burdel. W Katowicach P Z D podważa decyzję mecenasa pomagającego ogrodom. Pisze nawet do Izby Adwokackiej. Obłęd aktywu jest histeryczny. Kolejny mail. Informujemy, że w dniu dwudziestego piątego listopada, po kilkumiesięcznym oczekiwaniu, gdzie w sprawie nic się nie działo, Sąd Rejonowy Szczecin Centrum, Wydział Gospodarczy, wpisał do K R S-u pod numerem y, tam takim i takim Stowarzyszenie Ogrodowe imieniem Powstańców Wielkopolskich. Pozdrawiamy wszystkich działkowców w całej Polsce, Komitet Założycielski. Jak to miło usłyszeć, że się znowuż komuś udało. Stowarzyszenie Ogrodowe Dańdówka. Od dziś jesteśmy w rejestrze sądowym z numerem K R S pięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt sześć pięćdziesiąt dziewięć. Czekaliśmy od kwietnia. Zarejestrowane też zostało Stowarzyszenie Ogrodowe w Pajęcznie. Pozdrawiamy Cię, Piotrze. Cieszę się, że się udało. Rozumiem, że wiosną oblewamy sukces. Rod Jawor z Jaworzna w dniu dzisiejszym otrzymał wpis do K R S-u. Rod Storczyk dwa w grudniu. Mamy K R S, ale stary zarząd odmawia przekazania majątku. Wymyślili sobie odwołanie, twierdząc, że sfałszowaliśmy wybory, bo głosowały osoby nieuprawnione.
Następna wiadomość. Witam serdecznie, Rod Tenczynek B z Tenczynka pod Krakowem. dwudziestego drugiego listopada udało nam się odłączyć od P Z D. Teraz czekamy na wpis do K R S-u. Zobaczcie, jak ludzie się cieszą, że mogli wyjść spod wiecie czego. Jeszcze jedna wiadomość. Napisałam wniosek o rezygnacji z P Z D. Prezes do mnie zadzwonił i powiedział, że mam oddać klucze od mojej altany. Co mam, <laughs> Co mam z tym zrobić? Głos wskazywał na osobę pod wpływem. Pani Ireno, może mu się pani po prostu podoba. W województwie lubuskim Zakład Ubezpieczeń Społecznych przeprowadził na ogrodzie kontrolę w zakresie zawierania umów, jak również ich oskładkowania za okres dziesięciu lat. Kontrola wykazała nieprawidłowości zawierania umów cywilnoprawnych oraz brak oskładkowania wypłacanych wynagrodzeń. Konsekwencją tych działań ZUS przypisał składki wraz z należnymi odsetkami na ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych. Burdel do kwadratu. I na koniec mail od pana Józefa z Poznania, starego działkowca wyjadacza. Osiem lat temu pozbawiono go członkostwa, ale nadal dostaje wezwania do zapłacenia składki związkowej. I co, nie powiecie, że to burdel? Pomyślcie Państwo, jak to jest. Rzekomo pracują społecznie. Ogrody chcą uciekać, czyli będą mieli mniej pracy. A oni nie, przeszkadzają. Dziwne jest to społecznikowskie zaangażowanie, prawda? Tak wyglądają resztki ogrodu przy ulicy Umultowskiej w Poznaniu. Polscy działkowcy okradzeni zostali przez związek na kwotę siedmiu milionów złotych, bo tyle trzeba było zapłacić za bezumowne korzystanie z gruntu. A około stu działkowców nadal z niepokojem czeka na dalsze decyzje sądu. Tak wygląda pomoc prawna ze strony P Z D. Do zobaczenia. Piszcie do nas na adres S O D T V małpa W P kropka P L. Gwarantujemy anonimowość. Dobiesław Wieliński. Takie są fakty.
Jak obcy ktoś, senny widz, nie mówił mi nigdy nic o moich oczach.